Siemaneczko widzowie. Dziś gramy w bycie złym kotem.
Musharando Madudum.
Ej, do grobu ciągnął mój, mój Jezu, jeszcze babcia.
My cactus. My flowers. <laughs> Planning a pool party.
No Ej, ona planowała. Demoluję piaskownicę.
I built that with my new friends.
No bo, no bo wy mi przyjaciół. Ej, babcia ma nubów, babcia ma nubów. A jestem moim kotem, ja jak ja mam go? Jo, ale ziom. Nie no, żartuję, nie mam kota. No, może kiedyś będę mieć. A gdzie nasza dupa? Eee, gdzie nasza dupa? E, my nie mamy dupy, żeby starać. Policja. A mamy. Nie mamy jaj, to co my? Ohio! Och, ktoś mówi. A masz o świniorze. Dobra, i, dobra, teraz idziemy. What the hell? Oh my god. Dobra, i muszę iść do kosiarki. Szybko! Ale rąbnęło. O chłopie. To ja mogę iść jeszcze. Dobra. Ja, ja ten go zniszczę samochód, to, to on jest, no to ja to będę chyba i trzeci, to ja będę to jeszcze dwa razy nagrywać. O, na jednego hita! Eee, ej, a może się upewnić się na jednego hita? Na jednego! Nie, człowieku, ja to nagrywam jeszcze. Człowieku, to bez szans, że ja tego nie nagrywam. Ja to będę jeszcze nagrywać. Co? Farmers Mark... Farmowy market? Dobra! <laughs> O kurde. A może... Ty to jest... E, ty, ty, ty to są ananasy z SpongeBob. Ja dom SpongeBoba. E. <laughs> Nuba, zabiłem przyjaciela. Ona się jeszcze cieszy. Nie na długo, babciu. Się cieszysz. Za, zaraz tym nubką zepsuję wszystko. Kurde baba! O, ba, banana! Nie mogę. Ale cham. Chamstwo, nawet nie mogę sobie, sobie jednego bananka wziąć. Ej, jeden bananek równa... Co to? Co to? Banan na skalę. Ta, na dupie chyba. Nie na skalę. Kusztu baba! Wow, happy end! Wow, wow, wow. Kapitanu. <clears throat> Dobra, wysadzamy to. Kusztu baba! Kat! Je, jestem kat. Happy, happy. Po, leć znów, oje! Oj! Poj. Mip. Jezu, jak ja zdobyłem kolejny poziom, to, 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 to od razu... Jezu, co to jest? No ja już e, uwielbiam tą grę. Ej, strzał prowadzę. Dobra. Ej, zobaczcie, jak ja mam dużego jumpa. Babek tu, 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 babek tu. Ty, co to jest? Ej, jak ja zniszczę to...
No jednego hita. Jak ja to zaraz... Jak ja rozwalę szkolny autobus, to ja nie... O, o człowieku! A ja się tego nie spodziewałem. Surprise jakiś. Surprise, motherfucking. Ej, nie jestem najsilniejszym kotem na całym świecie. A może jednak nie. Dobra, psuję im to. Nie można rowerem, tak to będziecie jeździć miliard lat. Do szkoły oczywiście. Kiedy... Co? Mogę półki rozwalać? Kaczka! Dobra, przeszukuję szatnię uczniów. Ej, dobra, demoluję to. Dobra, chłopie, ja to demoluję, bo... Znalazłem lunch jaj, jajkowy. Jajkowy lunch. Dobra, teraz... Co tu jest? Ta pielęgniarka, syjarka. Gościu, nie żyjesz. Doktor nie, doktorek nikczemniuk, nie żyjesz. A to nawet nie działa pewnie. Zniszczyłeś go. No, zobaczcie na jej minę. Ej! Kiedy by... Dopiero tak mało levela mam, dopiero szesnasty. Zadzwoń do hydraulika. No i co mam powiedzieć, bo tak mrał, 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 mrał. Dobra, psujemy lekcję. Nikt nie lubi szkoły. Szkoła jest głupia, a ty, nauczycielu, idź stąd. Dziś, od dzisiaj ja jestem nauczycielem. Mo, może, mo, możecie, gramy w ro, dzisiaj, dzisiejsza lekcja granie w Robloxa. Ty, ty nie masz Robloxa? O, ty świniu. Ty też? W głowie nie można spać, spać na, na lekcji, ty świniu.
I, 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 i. Ej, ja, ja... Nie niż drogich rzeczy. No już za późno. Dlaczego psy są lepsze niż koty? Co, co tu jest? Co? Koty są lepsze. O nie, wkurzyliście mnie. Za karę zaraz demoluję to wszystko. Wybiję nawet szybę, wy szkodniki. Rozrób. Nauczyciel zastępczy. Ta, dupa nie zastępczy. Ja jestem zastępczy. Teraz was zniszczę. A to co to? To jest na mnie niby. No co szkodniku. Dostałem szóstkę ze trzema plusami. Wow. Ale i tak nie lubię szkoły. <laughs> Ohio. Czy spojrzałeś na ekran? Tak. Było napisane, że szkoła jest, jest mi śmierdząca. Dobra. Dobra. Y O! Udało się! Je! Je! Jezu, weź to wyłącz, koty nie lubią dużych, głośnych dźwięków. Rozwalam cię na klocki. Jezu! Wow, dzięki, ale i tak nie lubię jej szkół. Dobra, rozwalamy to. Robimy tu rozróbę numer je- Robimy tu rozróbę numer miliard. Dobra, wszystko rozwalone, rozwalone. A i okienka.
A na dole są jeszcze okienka? No oczywiście. O, a to ile to ja rozwaliłem. Dobra, nie ma. Już. Co? Tak ciemno. O Jezu, ale się, się, się boję. Jezu, ale się boję. Dobra. I bardzo dobrze szkoła, wszystko rozwalone, będzie to kosztować milion. A ja prawie rozwaliłem całą szkołę, a ja nawet nie wbiłem kolejnego poziomu. Wy to rozumiecie? Nie! Co? Co? Ukrywaliście? Wy świnie. Wy parówy dęte. A i tu. Nie rozwalone. Albo wyglądają na rozwalone, ale... Znaczy wyglądają, bo nie były rozwalone, ale jakby są. O. Matera. Ej. Krzysztof. Krzysztof? Krzysztof. No, wszystko w środku zdemolowane. Teraz tylko na zewnątrz. Okno. Co tu jest? A, i to, że sraczka jest.
Co to? Ty to jest jak z Genshin Impact i Inazuma. Ty Inazuma. Z, z Genshin Impact. Ty. Ile? Ile dostaję za to? Ile ja dostaję? Dobra, niszczymy Inazuma, Shaft i Kirnal. To zaraz będę mieć kolejny... No to w dupie, że miała setki lat. Zaraz będę mieć kolejny poziom. Ty jak ja zniszczę most, to ja, to ja jestem... Aha. Ale kolejny poziom! Dobra, niszczymy. Co oni, co oni tam rytuały jakieś modlą się? A jak ja będę mógł to rozwalić, to całe, to to, to by dopiero by było. Co? Człowieku, ja to mogę nawet wyważyć drzwi. O koty nie lubią wody. To pewnie na koty. Nie, że zabezpieczenia to nic wam nie dało. Macie. A macie popy. Pom. Pa, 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 pa. Pa. Pu, pu. Dobra, niszczymy ich. No właśnie, jak ja zniszczę to, to patrzcie tu. No, na tę, na tą kreskę. To jest tak malutko. Tylko jak to by. Ja tu nic prawie nie dostaję.
Dobra. Dobra, to by było na tyle. Będzie jeszcze kontynuacja. Nie macie co się, co się zobaczyć już. To więc papa.